Aby przygotować tort z arbuza, potrzebujemy jednego małego arbuza o wadze około trzech kilogramów, najlepiej bezpestkowego, czterysta pięćdziesiąt mililitrów śmietany trzydziestosześcioprocentowej, dwie łyżki cukru pudru, opcjonalnie dowolne owoce lub posypki do dekoracji. Przygotowanie tortu zaczynamy od ubicia śmietany. Mocno schłodzoną śmietanę umieszczamy w misie miksera i ubijamy na sztywno. Na koniec przesiewamy cukier puder i ponownie krótko miksujemy. Odkładamy do lodówki. Następnie obieramy arbuza. Ważne, aby nóż, którego używamy, był ostry. Na początek ścinamy wierzchołki, następnie ustawiamy arbuza pionowo i ścinamy skórę dookoła. Dążymy do uzyskania w miarę regularnego kształtu walca. Skórę obieramy w taki sposób, aby na ściankach owocu nie pozostały jej białe części. Na koniec z odciętych wierzchołków arbuza za pomocą małej łyżeczki wybieramy miąższ, formując go w kulki. Posłużą nam na koniec do dekoracji tortu. Za pomocą papierowych ręczników dokładnie osuszamy arbuza z każdej strony, aby usunąć nadmiar wody. Arbuza umieszczamy na paterze lub talerzu, na którym będzie podawany tort. Następnie, zaczynając od góry, za pomocą szpatułki rozkładamy ubitą wcześniej śmietanę. Jej gruba warstwa powinna także dokładnie pokryć boki tortu. Na koniec wygładzamy śmietanę i dekorujemy wierzch kulkami z arbuza lub dowolnymi owocami. Chłodzimy, a przed podaniem przechowujemy w lodówce. Po więcej przepisów zapraszam na w w w kropka zmyslowe smaki kropka p l. Subskrybuj też kanał Zmysłowe Smaki na YouTube.